Dzień dobry, nazywam się Zofia. Uczyłam się języka chińskiego w mieście Wuhan kilka lat przed pandemią. A dziś chciałabym Was zaprosić na chiński Nowy Rok w Bibliotece Gdańskiej. Wydarzenia odbędą się w formie online na fanpage'u naszej filii między 12 a 26 lutego, dokładnie wtedy, kiedy przypada chiński Nowy Rok. W przygotowanych przez nas materiałach dowiecie się co nieco o tym, jak Chińczycy obchodzą Nowy Rok, jak się do niego przygotowują, jakie są z nim związane przesądy. Nauczycie się też samodzielnie wykonywać noworoczne ozdoby, takie jak wycinanki z papieru i makramy ze sznurka. Mamy też część językową poświęconą znakom chińskim. Nauczycie się je pisać, dowiecie się, jaka jest kolejność pisania kresek oraz poznacie znaczenie znaków, przynajmniej tych podstawowych. Bonusowo mam też dla Was ciekawostki na temat chińskich liczb. Dla najmłodszych planujemy przedstawienie teatralne o strasznym potworze Nian oraz warsztaty, jak wykonać własną lalkę cieniową. Wydarzeniem końcowym będzie materiał poświęcony Świętu Lampionów. Tutaj będzie też rozwiązanie naszego noworocznego konkursu. Dla zwycięzcy mamy przewidzianą nagrodę. Zachęcam Was serdecznie do wzięcia udziału w naszym wydarzeniu i uczestnictwa poprzez portal facebookowy. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Do zobaczenia wkrótce. 再见!